Witam Was serdecznie w poniedziałek. Mamy 9:00 czy 10:00? Która jest godzina? 10:03. Ja mam live'a o 10:30, więc czemu ja myślałam, że jest wcześniej? Ale zrobiłam sobie kawę, muszę ogarnąć biurko, bo oczywiście trzeba się przygotować do live'a. Elementy mam wycięte z ostatniego newslettera. Kwiatki mam wycięte. Niby jakąś tam miałam pomysł na jakąś pracę ostatnio, ale już go nie mam. Już nie wiem, co ja chciałam zrobić, więc znowu będę myśleć. Także ja się biorę za ogarnianie, szykowanie do live'a, a Was witam w kolejnym vlogu. Nie vlogmasie, <laughs> muszę się przestawić na tego vloga po prostu, nie? <laughs> Też zauważyłam, że często mówię vlogmas. W każdym bądź razie ja się szykuję, a Was zapraszam do oglądania tego, co się działo przez cały tydzień. No i na live'ie takie uniwersalne cudo nam wyszło. Pudełeczko idealne na kartkę A5, a zrobiliśmy ich ostatnio trochę. Można sobie spersonalizować później, jak tam sobie chcecie, czy dla dziadków, czy dla rodziców, czy po prostu cokolwiek, cokolwiek. Dołożyć sobie grafiki, które były z newslettera i mamy pudełeczko od dziewczynki i od chłopca. Kto jak woli. Tak to wyszło. Także ja się cieszę bardzo, że zdecydowałam się na pudełko i dziękuję Wam za podjęcie decyzji. No powiem Wam, że ważny krok dla Janka. Dzisiaj ćwiczymy samotne powroty ze szkoły. Ja idę za nim spokojnie. <laughs> On mówi, że się czuje jak w horrorze. Zapomniałam, kurde, kamery wyciągnąć w Actionie. Powiem Wam, że byłam, dorwałam parę rzeczy. Wracam do domu. Wczoraj za dużo się nie działo, więc Wam filmu nie nagrałam. A dzisiaj mamy środę i mam parę nowych rzeczy w głowie, dlatego musiałam jechać do Actiona po taśmę. Także witam Was w środę. Wczoraj jedyne co porobiłam, to powycinałam elementy.
No trochę elementów powycinałam, nawet trochę dużo. A tak ogólnie to chyba potrzebowałam takiego dnia bardziej lightowego po tym całym tygodniu i weekendzie. Także ja idę do domu i będziemy rozpakowywać to, co tu mam. Za dużo tego nie ma oczywiście, ale zawsze coś. Rzeczy dużo nie jest. Tu są moje notatki. Jest bałagan na pewno. Okrutny bałagan tu jest. Ale chciałam Wam tylko pokazać, co kupiłam. Coś takiego. Zestaw narzędzi glinianych z uchwytem z drewna brzozowego. Ogólnie to będzie zestaw narzędzi z uchwytem z drewna do gliny, jak coś. Na pewno. Ale kosztowało chyba 8,50, a bardzo mi się przyda, na pewno mi się przyda. Więc sobie to wzięłam. Wzięłam sobie taki zestaw narzędzi. Ja teraz tego nie będę rozpakowywać, ale zrobię osobny film, gdzie pokażę właśnie to, jeszcze innych parę rzeczy. Wzięłam gumki i temperówkę. Szkoda, że samych temperówek nie ma, po prostu potrzebuję dużo temperówek. I wzięłam kopertę, te koperty, w których przechowuję papiery i elementy. Mam tutaj poukładane, zobaczcie, tak pomiędzy, że tak powiem, kolekcjami. Koperta była tylko, o zobaczcie, tu można włożyć elementy, a tutaj normalnie kolekcje z jednej i z drugiej strony. O, tu mam zamknięte elementy, a tutaj mam kolekcję. I to bardzo fajnie mi się sprawdza w tych kartonach, w tych pudełkach, co ostatnio widzieliście, jak segregowałam to wszystko. To sobie właśnie tak ładnie powkładałam. Koperta była tylko jedna i za każdym razem, jak gdzieś tam ją widzę i gdzieś są, to ja sobie dobieram, bo są też nieprzezroczyste, a ja wolę przezroczyste. I to tyle, jeżeli chodzi o zakupy, ale najważniejsza była taśma, bo mamy z Jankiem pomysł. To znaczy, no Janek chce coś ze mną podziałać z kartonem. Chce podziałać z kartonem, żebyśmy się nie nudzili, bo jak Janek jest, no to dużo rzeczy razem robimy. No i trzeba ten czas urozmaicić i Janek z reguły jak chce, no to klei na gorąco karton, gdzieś tam sobie coś przykleja, a ja stwierdziłam, że nie będziemy robić takich rzeczy, które i tak później wyrzucimy i zrobimy coś fajnego. I mam plan. Mam plan, żeby zrobić takie większe drzewo.
kartonu, papieru i taśmy. I taki jest plan. Więc taśmy zakupiłam sporo. No ja szukam, szukam po szufladach, bo mówię, jeszcze mam takie rzeczy mam. Też mi przyszły ostatnio, ale ja mówię, zrobię film i pokażę to osobno wszystko, jak to wygląda. Jeszcze czekam na jedną przesyłkę, bo zamówiłam dwie foremki i soft gel. Więc jak to przyjdzie, to ja sobie jeden taki film zrobię z tego, co tak z ostatnich rzeczy, jakie posiadam, że tak powiem, to pokażę na filmie. A tak dzisiaj dalej wycinałam elementy. Powiem Wam, że z tej nowej steampunkowej kolekcji już mam taką kubkę, ona tam leży, mogłam ją wziąć. Dużo elementów już mam wyciętych. Chciałabym coś w międzyczasie gdzieś, tylko że no mówię, w tygodniu jak jest Janek, to ja za dużo nie podziałam. Za dużo nie podziałam. Wczoraj też wyszłam z domu, wróciłam o 12:00, zadzwoniła do mnie córka, pogadałam z nią, w sumie czas zleciał jak nie wiem, chwila, moment, już musiałam iść po Janka i nie ma dnia. Nie ma dnia, ja nie wiem, te dni po prostu lecą. Jeden za drugim. Człowiek nie zdąży, kurde, z kuchni wyjść, śniadanie robił, jak już kolację trzeba robić, no. Także no, wczoraj za dużo nie porobiłam, ale nie było wyjścia, nawet nie było kiedy i tyle. Nie było, to nie było. Posiedziałam trochę wieczorem, powycinałam elementy, więc z tego się cieszę. Dzisiaj też już trochę elementów powycinałam, dzisiaj właśnie byłam na zakupach. Zaraz też muszę jechać po Janka, zaraz też znowu obiad, zaraz po prostu wszystko i muszę usiąść do elementów, żeby zrobić dla wspierających. Wczoraj jeszcze była, kurde, afera z grupą, bo jest grupa VIP dla osób, które wspierają kanał na tym najwyższym poziomie. Jest grupa na Facebooku i się okazało, że było lekkie zamieszanie. <laughs> Było lekkie zamieszanie z tym, ale zamieszanie zostało opanowane. W każdym bądź razie musiałam usunąć grupę i założyć jeszcze raz. <laughs> Bo inaczej nie dało się tego zrobić. Więc z tym jeszcze właśnie, z tym wczoraj walczyłam. A dzisiaj no. Dzisiaj tylko tyle. Wieczorem może, nie wiem jeszcze, czy będę miała siłę, ale chciałabym zrobić grafiki. Powiem Wam, że jeszcze nie doszłam do siebie po weekendzie, po tych wszystkich pociągach i po tych w ogóle wyprawach moich.
Więc wieczorem po prostu już nietomna jestem. Jak jest wieczór, Janek pójdzie spać i ja mogę iść do komputera, to już ja nie mam siły po prostu tu już usiąść, więc nie wiem, czy dzisiaj będę miała siłę, mam nadzieję. Mam nadzieję. Bo jutro znowu już czwartek, piątek już newsletter, jutro jeszcze zebranie, dentysta i po prostu tygodnia nie ma, nie? Nie ma całego tygodnia. Także no super, po prostu super. Człowiek chciałby, chciałby, ale no nie przeskoczy pewnych rzeczy. Ale postaram się jak najszybciej, bo muszę zrobić grafiki dla VIP-ów. Jeszcze nie udostępniłam grafik, który co miesiąc będę udostępniała. Taki grafik, który nie ma w sklepie i nie będzie. I to muszę zrobić. I to mam po prostu priorytet na to. Poza tym inne rzeczy jeszcze mnie z tyłu po prostu gonią. No, ale no. Damy radę. Damy radę. Idę dokończać obiad, jadę po Janka i później może właśnie tak myślałam, że jak coś podziałamy z kartonem, to coś z nim nagram właśnie takiego fajnego. Mam tu taką księgę, na której robiłam takie drzewo z papieru. To miał być warsztat, ale nie dorobiłam jeszcze środka do tej księgi. I to sobie stoi i stoi już bardzo długo. No i tak stwierdziłam, że może takie drzewo sobie przeniesiemy na taką właśnie większą skalę. I to może być bardzo fajna i ciekawa zabawa z Jankiem. No, może mu się spodoba. Także zaczniemy od drzewa. Janek chciał smoka zrobić takiego dużego 3D i w ogóle. A on mówi, nie dziecko, miesiąc nam zejdzie ze smokiem. <laughs> Także na spokojnie. Nie, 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 smoka nie będziemy się podejmować. Jak zrobimy jakieś tam prostsze rzeczy, to możemy się podjąć, ale na razie zobaczmy, jak to się robi wszystko, jak to działa i w ogóle, no. Także <sighs> jak coś będę pokazywać, co tam nam wychodzi. Idę. Idę.
Miałam Wam dzisiaj jeszcze pokazać elementy. Zobaczcie, ile mam już wyciętych elementów. Nie wiem, ile tu jest arkuszy. Jeszcze zostały mi dwa na pewno. Dwa na pewno. Najnowsza steampunkowa kolekcja. No powiem Wam, czadowe są te elementy i już po prostu tworzę pracę w głowie, nie? I to mediowe. Czad. Tyle wycinania. Ile to czasu. <laughs>
Usiadłam w końcu do grafik dla wspierających. Stwierdziłam, że przy okazji zrobię też grafiki do newslettera na jutro, więc będę już miała lżejszą część. Drukuję, zobaczę, jak to wyszło i mam nadzieję, że będzie do zaakceptowania i nie będę musiała nic poprawiać. To jest najważniejsze, żeby mi się kolory zgrywały. Idzie tło, mam grafiki, mam napisy. Takie 3 arkusze będą dla wspierających i mam nadzieję, że dzisiaj je udostępnię. Wydrukowało się już. I teraz to ocenimy. Napisy super. Wielkość napisów idealna. Jakie grafiki fajne. Pięknie się komponują grafiki z tłem. Super. Mam zestaw dla wspierających. Grafiki, arkusz i napisy. Napisy. Najpiękniejsze chwile dla Ciebie. Od serca, z miłością, dla ukochanej osoby. Kocham Cię. Chwile, które zostają. Razem tworzymy więcej. Jesteś dla mnie wszystkim. Z myślą o Tobie wszystkiego najlepszego. Dziękuję, że jesteś. Takie uniwersalne, delikatnie pod zbliżające się okazje, ale pięknie, pięknie wyszło, powiem Wam. Bardzo się cieszę, właśnie kwiatuszki też zgrywają się pięknie z tłem. Grafiki będą idealnie pasowały. Świetne. Świetne, mam nadzieję, że i Wam się spodobają. Także ja robię teraz newsletter. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze uda mi się zrobić ten newsletter. Nie mam pomysłu. Jeszcze do walentynek jest trochę czasu i nie wiem, czy robić walentynkowe, czy nie. Chyba jeszcze gdzieś coś uniwersalnie pójdę w tym kierunku, więc najpierw muszę to wymyślić. Już nie mam dużo czasu, bo dzisiaj mam zebranie, wizytę u dentysty, więc znowu mam taki rozwalony dzień, ale mam nadzieję, że uda mi się zrobić jak najwięcej. Także ja się biorę do pracy i pokażę Wam, jak już powstanie newsletter. Oprócz grafik dla wspierających miałam jeszcze stworzyć newsletter i <laughs> powiem Wam, że mi nie wyszło, bo się zajęłam oczywiście YouTube'em i zobaczcie, jaki piękny banerek na YouTube'a udało mi się stworzyć. Trochę mi przy tym zeszło, <laughs> już jest późno i jak zwykle pewnie grafiki będę tworzyć już jutro.
Dzień dobry w piątek. Tak siedzę i czekam na Janka po pianinie i tak stwierdziłam, że coś nagram. Właśnie byłam odwiedzić sklep z Amerykankami.
A propos Amerykanek, to możecie je znać też z nazwy amoniaczki, bo wiem, że też takie były. Dzisiaj mamy piątek, jest newsletter, mam przygotowane prawie wszystko już do puszczenia newslettera. Powiem Wam, że takie piękne po prostu grafiki sobie porobiłam na banerki. Zresztą dzisiaj w newsletterze też zobaczycie nowy banerek newsletterowy. Przepiękny jest, powiem Wam, że zrobię chyba kolekcję w takim stylu, bo tak mi się chce po prostu takiego stylu właśnie, takiego vintage, takiego naszego scrapbookingowego. Oj, tak, to chyba będzie to będzie taka moja, moja, moja kolekcja. No i co? Pokażę Wam, jak to wygląda, jak wrócę do domu. Zaraz odbieram Janka, pojedziemy. O 17:00 punktualnie pójdzie newsletter, z czego jestem bardzo zadowolona, bo naprawdę dużo tworzenia miałam takich rzeczy jeszcze oprócz tego wszystkiego. I właśnie jeszcze później sobie wymyśliłam, że zamiast siedzieć i robić grafiki do newslettera, to robiłam grafiki do kolekcji. Masakra. Masakra, ale się cieszę, że wyszło. Wszystko zgodnie z planem, więc teraz wracam z Jankiem. Ustawiam do końca newsletter, bo w sumie zostało mi jeszcze tylko podlinkować wszystko, popodkładać zdjęcia i wszystko będzie gotowe.
Tak wygląda mój nowy banerek na YouTubie. Powiem Wam, że przepięknie te grafiki wyglądają. Może mi się uda złożyć z tego jakąś kolekcję, kto wie. A tam kryje się szafka i porządki, które muszę zrobić. Ta szafka idzie do wywalenia, bo rozwaliły mi się szuflady. A mam komodę już dużo większą i teraz wszystkie te papiery, które tu są u góry i wszystko, co tu się dzieje, musi iść do nowej komody, więc mam co robić, muszę się brać za ogarnianie tego. No i mamy tu wszystko tak naprawdę. Powiem Wam, że tutaj to ja nie zaglądałam już. O Jezus Maria. <laughs> Z tej półki tam z tyłu są papiery, same papiery. No i tutaj całe szuflady wszystkiego, co muszę ogarnąć. Także chyba będę miała paczki do sprzedania po prostu. Leży, leży, leży. Nie wiem, ile to już leży tutaj. Tylko papiery.
Jak się wzięłam za sprzątanie, tak końca nie widać, powiem Wam.
Tu stoją papiery, które muszę chyba posprzedawać. Tu są jeszcze rzeczy, które muszę posegregować. Tu oczywiście wszystko jest jeszcze do posegregowania, ale przynajmniej już komoda jest. Tam są rzeczy, które już są ogarnięte mniej więcej na swoich miejscach. Tam mi się zwolniły 4 półki z Kalaksa, tak naprawdę zaraz się zwolnią, 3 już są wolne. Muszę jeszcze tu poukładać dużo rzeczy. Jeszcze mam dużo do ogarnięcia, ale gilotyna stoi. Maszynkę stąd zdejmę oczywiście, bo to jeszcze wszystko poukładane, ale szuflady już odsuwam i jeszcze trochę miejsca w szufladach jest. Także dobrze to wygląda. Powiem Wam, cieszę się z tej komody. Cieszę się z tej komody, jak nie wiem, o co już zarysowałam coś. Kurczę, no, już coś zarysowałam. Jeszcze jest dużo sprzątania, dużo układania. O, tutaj jeszcze cały stojak. No ale zaczyna to wyglądać. Ja jeszcze nigdy nie pokazywałam swojej pracowni, także macie okazję zobaczyć, jak to wygląda. Tak naprawdę za mną już jest kanapa, a tam wszystko, co się dzieje, tam jeszcze laser stoi, w ogóle nie ma miejsca na nic, więc mnie zaczęło denerwować już wszystko, że nie mam dostępu do rzeczy, które są tam poukładane. Zobaczcie, tam jest dużo, dużo, dużo rzeczy. Dużo wszystkiego, więc mam jeszcze trochę do zrobienia. <laughs> Ale tak to wygląda, nie ma miejsca na nic, ale mam swoją, wiecie, ścianę i tutaj sobie działam. Tu oczywiście wszystko jeszcze jest do posprzątania, no ale ja sprzątam dalej. <laughs>
No i co ja mogę, kochani? Była sobota, jest poniedziałek. Powiem Wam, że ja wczoraj totalnie zapomniałam, że ja muszę nagrać coś na vloga. Tak się zajęłam kolekcją, że mnie pochłonęła do późnych godzin, naprawdę, ale powstała. Nie pokażę Wam jej. Pokazywałam wspierającym, udostępniałam Zdjęcie okładki, a pokażę kolekcję w piątek na moim live'ie o 20. Przepiękna jest. Widzieliście banerki wcześniejsze, jak tworzyłam. To jest właśnie taki styl mój, po prostu tutaj przełożony z pracowni, z moich prac, z tego, co się tutaj u mnie dzieje. Nawet moją ścianę znajdziecie w tej kolekcji. Wyszła super, taka typowo skrapowa kolekcja. Także ja Was zapraszam serdecznie w piątek o 20 do zobaczenia tego, co powstało w ostatnim miesiącu, bo to jest takie raz w miesiącu, mam na koniec miesiąca live'a i tam pokazuję, co się wydarzyło. Ja się teraz szykuję do live'a na 10:30 na poniedziałek, więc we vlogu jeszcze zobaczycie nawet kawałek poniedziałku. No ale cóż, ja Wam dziękuję, że ze mną byliście. Dziękuję, że oglądacie kolejny vlog mój, nie vlogmas, vlog. Pracuję nad tym, żeby przestać mówić vlogmas. No i co? Ja się biorę do pracy, już nagrania do vloga zacznę nagrywać po live'ie dzisiejszym. No i a Was zapraszam w piątek na transmisję, w poniedziałek na kreatywną kawę, w poniedziałek na kolejnego vloga. Dzisiaj no, jest poniedziałek, trochę później pójdzie ten vlog, bo ja w ogóle zapomniałam, że ja w niedzielę powinnam siedzieć i obrabiać vloga i wrzucić go na poniedziałek na rano. No ale życie, życie, przynajmniej kolekcję mam. Kolekcję mam, kolekcję zrobiłam, także niedługo się pojawi kolekcja. Wspierający dostaną arkusz pierwszy z kolekcji, jest przepiękny. I w tym tygodniu też będziemy działać z wspierającymi jeszcze na live'ie dodatkowym. Także dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.